Cześć, witajcie, to jest pierwszy takiego typu odcinek z Roblox, zombie atak, no. O jest, jak ja przyzwyczajony nie jestem. Co to za czułość? Czemu ta broń się nie obraca? Elf. Elfy są. X. O, czy to jest ta... Ale mnie wkurza czułość tej gry. Znaczy nie czułość tego, ale ogólnie tego. Jezu, nie, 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 nie. Święty Mikołaj, ja byłem grzeczny w tym roku, zostaw mnie. Ale że to takie ty na początku odcinka? Ty, ale prezentów dużo nawalił. A! Moje! Moje! Zostawcie mnie w spokoju! Na, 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 na. Nie wiem, ja zbieram te prezenty, nie wiem, co one dają. Ja w ogóle, nie wiem, ja chyba grałem tydzień temu w tą grę. Ja nawet nie wiem, jaki ja mam level. Ale mam 44. Tak się powinno grać tą grę w trzeciej osoby. O, co to jest? To nie jest elf! To jest już zwykłe zombie. Sorry, dawno nie grałem. Bez rozgrzewki. Tak w ogóle to mamy daily i w sumie jeszcze nie wiem, co z tego daily będzie jeszcze. Wiem, że na pewno będzie coś z Fortnite'a, co to? O, XD. Okej, teraz lecimy z każdym zombiaczkiem. Kontrolki muszę sobie ogarnąć. Chodź, chodź tu, chodź tu. Mam zeza. A zmarnowałem całego boosta. Ale nie ma zombie w ogóle, więc... Co mi za różnica? No to co? Tutaj muszę dalej grać. Ja to lubię, bo to... Nie wiem, ja grałem ostatnio. Ostatnio sobie z kumplami grałem. Sobie powspomina... O ja! Co to w ogóle by za... W ogóle ta mapa już ma świąteczne mapy. Jest 8. fala. Ja was tutaj chciałem też zachęcić do łapkowania, subskrybowania łapek. Jak moje strzałki nerfa na... Czy ona mogłaby coś robić? Aj zombie, ja ich nienawidzę. Nie, nie, one nie. Ja sobie gram dla fanu, ja nie gram po to, aby robić misję. Ja po prostu jak biję level, to biję. W Fortnite mogę się pocić, bo tutaj nie ma nawet po co. Po prostu kursorem mieniasz pozycję.
Nie chciałem tego. To tak. Tank zombie. Jeszcze dokładnie nie będę mówił, nie wiem, co jeszcze będę robić. A, jestem drugi najgorszy. To tak. Nie wiem, co będę mówić nawet. Czy ja mam jakieś chesty? Case. Jak? Unbox. Ja mam klucz jakieś? Tutaj muszę cwaniaczkę jakoś by... Electric Aura. Brzmi fajnie. Nie wiem, czy to jest coś dobrego. Możecie napisać w komentarzu. Nie, to nie jest nic dobrego, bo to ma dziwną jakość. Co jest? Muszę wyjaśnić tego. Och, by podpaliłem ją. Dobrze, fragów mi nie zabieraj. Wiem, gdzie mieszkasz. No to co? Okej. Tą aurę sobie powysażmy. No nie, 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 nie. O, jeszcze explode. Wybuchający jeszcze jego brakowało. Tutaj mamy jakiś prezencik. Ja nie wiem, co to dają te prezenty. Level 47, mi to pasuje. Chyba sobie zaraz coś kupmy. Jakiś lepszy shop. Shop, shop, shop. Guns. 4 koła. Tak, jeszcze pół koła, jeszcze pół koła. Tam jakiś inny jeszcze elf. Sorry, oplułem mikrofon. Znaczy nie mikrofon, bardziej słuchawkę. Napiszcie, czy wy też będziecie mieli elekcje, bo podczas tych elekcji będzie mi się łatwiej nagrywać daily. Podczas świąt to rzucę może jakieś shortsa i tyle. No to co? Myślę, że taki spoko odcinek. Jeszcze nie wiem, czy wtorek, czy środę wrzucę ten odcinek. Muszę pomyśleć. Tu jakaś jaskinia. Kojarzy mi się trochę z tym nowym FNAF-em, bo teraz zacząłem oglądać Admirosa. Mega Tank! To jest Mega Tank, zobaczmy sobie go. Gdzie ty, kupi, to strzelasz? Gdzie jest ten Mega Tank? Bo...
Ty jesteś coś? Ty jesteś tu mega tankiem? Tam coś jest. Nie wiem. Bo gdzie jest ten mega tank? Oh my god. A, myślałem, że tekstura też jest zmieniona. Ile ty masz życia, mordo? Mordeczko moja. O, nie, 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 nie. Ja się nie przytulam. Tylko Huggy Wuggy. Huggy Wuggy lepszy. Huggy Wuggy daje lepsze przytulas. No. Ja jeśli mowa o Huggy Wuggy, jak ktoś mi powie, że ja się na Huggy Wuggy Playtime nie znam, to... Przecież ja odcinki na teorię z tej gry robiłem. A czy Huggy Wuggy jest dobry, to chyba jest jeden pierwszy w Polsce robiłem. Nie wiem, top 10 na pewno mam. No może odcinek się nie nazywa czy Huggy jest dobry, bo ja zrobię na to osobną teorię. I! Ja chyba skakać to nie o nie, nie, na tym nie muszę skakać. Umrzyj! Nie, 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 nie to wyciągnąłem, co chciałem. Tutaj cię trochę znoszę. Ten skin... O, teraz zadziała mi ten skin dopiero. Czy już działał? To jej szybko cię wywalimy na łeb. Tutaj szybko. Szybko, szybko. Tutaj cię wywalić cię na łeb. I fala czysta. Napiszcie, z czego byście chcieli odcinki z daily. Bo ja mam tak... Ja mam 23 prezenty. Nie wiem, ja bym sobie chętnie sobie ponagrywał odcinki, jakby się działo w ogóle w tej coś grze. Kiedyś coś ciekawego. Ja muszę was tutaj wykończyć. A! Tutaj cię wyjaśnię, mordeczko. Chciałem sobie sklepik tylko sprawdzić i mnie już stać na tą... Gościa tutaj walczy, to może do niego pójdą. O, kupmy, bo to jest lepsza, chyba. Jednostajnej fali dopiero mam. O, coś pod czwórką. Nie, to jest Mołotow. A dlaczego ja nie mam? O kurde. No cóż, nie wiem czy to... O, zombiaki sobie pogramy.
Bierzemy go, bierzemy, bierzemy go, mordeczki. Brać go. Dobrze, lecimy dalej. Ja się między tymi zombiakami kamufluję. Haha, tego się nie spodziewała. Snajperka to jest. Jezu, czy pląs można dostać do tego. No to cóż, ja chyba już kończę ten odcinek, tak szczerze. Bo nie wiem, co mogę jeszcze tym robić. Na następny odcinek z Fortnite czy tam z Robloxa sobie już znajdę odcinek. No to co, trzymajcie się i cześć.